Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem przyjrzymy się temu, co się dzieje u nas, ale także i poza polskimi granicami, gdyż yy, Niemcy, mimo że zostały podpo- pokonane militarnie i podporządkowane w pewien sposób, ale to nie jest tak, że Amerykanie nimi rządzili, ale ich imperializm został podporządkowany Anglosasom, zwłaszcza Amerykanom, to jest fakt po drugiej wojnie światowej, ale jak już wiemy, już po tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Niemcy dostali swoje sądownictwo w kraju i rozpoczęli proces wybielania się i zwalania winy na innych. Ale dzisiaj o tym nie będziemy mówić, tylko będziemy mówić o tym, jak, co już sygnalizowałem wcześniej, wykorzystują swego pajacyka Tuska, swój rząd namiestnikowski w Polsce od końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, który szczeka teraz do Amerykanów, zamiast dbać o swoje interesy, a Niemcy wykorzystują to, że polski rząd od nich zależny szczeka na Amerykanów i Scholz ma pielgrzymki do Waszyngtonu i załatwia też swoje sprawy tam, żeby Niemcy nie straciły. Ale jeśli Polacy naszczekają tak, że zmniejszy się obecność, tak zakładają, wojskowa amerykańska w Europie, to tym lepiej, będzie ich łatwiej wykurzyć w przyszłości. A jak już wiemy, Niemcy mówią co innego i robią co innego, zawsze w tym byli świetni, na przykład oszukanie yy, dzierżawy ziemi chełmińskiej, którą im nadał Konrad Mazowiecki. W dokumentach papieskich było, że dał im ją na wieczność. No i zawsze oszukiwali, oszukują także i teraz, niby uznają sankcje na Rosję, ale jak to raz po raz jeden czy drugi dziennikarz śledczy nam donosi, że czy tu w Baku, czy tu w Abu Dhabi, czy w innych tego typu miejscach spotkali się ze sobą wpływowi ludzie niemieckiego i rosyjskiego świata biznesowo-przemysłowego i rozmawiali o przyszłych niedługo mających nadejść kontraktach, kiedy już ukraińska draka się wyczerpie i wróci do starego biznesu, jak zawsze. No, tutaj są konsekwentni zabójczo. I widać, że też starają się mydlić oczy administracji w Waszyngtonie i załatwiać swoje interesy, kiedy polski, znaczy yy, kaszubski, krzyżacki pudelek Tusk szczeka i jego ponagierzy, w tym stary komuch czarzasty. I marzeniem niemieckim od końca drugiej wojny światowej, no wyślizgiwali się od tego buta amerykańskiego dość skutecznie, teraz to widać. Yy, marzeniem niemieckim jest to, żeby pozbyć się amerykańskich żołnierzy na kontynencie i wtedy sobie myślą, że przy pomocy właśnie rosyjskich surowców i teraz jak widzimy też pielgrzymki Merza do Chin, to już też o tym mówiłem, razem z niepopularnym Macronem i przygłupim niepopularnym Starmerem, pokazują jasno, że chcą oni zapożyczyć od braci chińskich komu-, komuszych braci oczywiście, metody cenzury i kontroli internetu, żeby też odciąć ten internet od, od Amerykanów, bo Amerykanie mają na nich dobrego bata. Mianowicie od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Komisja Senacka amerykańska pokazała, że wybory w wielu krajach, w tym i w Pol-, w tym i w Rumunii i tak dalej, były, mm, lekko mówiąc, pod wpływem ko-, instytucji Unii Europejskiej, czyli niemieckich, i siły patriotyczne zostały pozbawione możliwości utrzymania albo odzyskania władzy. No, Rumunia jest tak ostrym przykładem, że aż ściska w zadku, jak się na to patrzy i, e, tutaj nie ma co gadać, dlatego Amerykanie takiego sobie wygodnego dla siebie bata robią, żeby Europę uderzać i wpływać na zmianę rządów na bardziej im przychylne i bardziej konserwatywne, gdyż doszli do wniosku, że póki jeszcze jest czas, by coś zrobić, wolą, żeby kraje europejskie zostały raczej krajami europejskimi, niż za dwadzieścia trzydzieści lat były krajami upadłymi z dominującą liczbą ludności, zdecydowanie wrogiej cywilizacją świata geograficznie mówiąc zachodniego i jeszcze z bronią nuklearną, więc tutaj myślą po części trochę o Europie, ale zwłaszcza o sobie i się im nie dziwię. Więc ten raport o y, wpływaniu na wybory przez Komisję Europejską przygotowali w trosce o Europie, ale też i w trosce o siebie, co, co jest zrozumiałe i tutaj mogą siły patriotyczne skorzystać i oby skorzystały. Ale jak widzimy, e, elitka biznesowo-polityczna lewacka zachodnioeuropejska nie chce się dać i prosi chińskich braci o pomoc. No ale do tego trzeba, żeby ta moc była efektywna, jeszcze wygonić Amerykanów i e, polski pudelek szkodząc sobie, polski znaczy kaszubsko-tuskowy, szczeka. No, tak to wygląda. Niestety nie jesteśmy podmiotem, ale przedmiotem w tych wszystkich rozgrywkach. Wiem, że to boli patriotów i jest to bardzo smutne, ale niestety takie jest. Może kiedyś się z tego wybijemy, im szybciej, tym lepiej, chociaż nie jest to łatwe przy takim braku elity politycznej, jak widzimy obecnie. I jeszcze co, co widać? Widać, że właśnie ta rywalizacja elit komuszych europejskich, by wyrzucić Amerykanów z kontynentu, jest bardzo silna, są mocno zdeterminowani, zwłaszcza kiedy widzą, że wajcha w Stanach się przesunęła i powrócili do podejścia biznesowo-konserwatywnego, żeby to społeczeństwo egzystowało i żeby państwo było sprawne. Oczywiście mają tam jeszcze trochę nadziei europejscy lewacy, że te bydlaki lewackie w Minnesocie co rozrabiają i strzelają do federalnych, ponieważ lokalne władze pozwoliły im się w Minneapolis i w okolicy rozzuchwalić i są zdziwieni, że federalni egzekwują prawo. Ale mówię, to, to nie wpłynie na rządy amerykańskie i tak samo nie wpłynie na te wybory połówkowe do Senatu, do których jeszcze trochę czasu, a sytuacja gospodarcza tam się poprawia, więc będzie ok.
A lewacy już sobie mogą krzyczeć, co też już w poprzednich filmach mówiłem, stracili dużo finansowania, co też po części tłumaczy ich agresywność, bo naprawdę jest im już gorzej. I Antifa trafiła w Stanach na swoje miejsce, czyli na listę organizacji terrorystycznych. No ale jeszcze zachodni Europejczycy mają tutaj nadzieję, że może by trochę osłabił się rząd konserwatywny w Stanach, chociaż dla mnie to są nadzieje płone. Nawet jak gdyby to nie sądzę, tym bardziej, że wajcha przewala się ostro, gdyż wiemy, Bill Gates zmienił zdanie, Larry Fink zmienił zdanie, to, to tak łatwo nie będzie. Plus yy, próbują jeszcze się uratować, jak już mówiłem, jeżdżąc do komuszych braciszków do Rosji i do Chin, zwłaszcza do Chin po technologię, żeby ograniczyć internet, ale to niewiele yy, wyjdzie z tego, moim zdaniem, tylko szkód narobi jak każdy socjalizm. Ale widać jasno, że europejskie lewactwo podejmuje moim zdaniem ostatnią większą próbę wykurzenia Amerykanów z kontynentu europejskiego i niestety nasz namiestnikowski rząd z Berlina wychodzi na gra tu pierwsze skrzypce szczekającego ratlerka i zostanie najprawdopodobniej kopnięty. kopnięty. Rząd oby nie my i oby jak najszybciej, oby patrioci wrócili do władzy i żeby konserwatyzm na dobre też i w Europie zatriumfował. Wszystkiego dobrego Państwu życzę, do widzenia.